Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Jak Państwo widzicie, znajduję się na polu marchwi, zatem do obejrzenia dzisiejszego nagrania zachęcam przede wszystkim producentów marchwi, ale generalnie również warzyw korzeniowych. Ja się nazywam Maciej Wita, jestem doradcą agronomicznym BASF, a znajduję się w gospodarstwie rodzinnym państwa Rogackich w regionie Kalisza w województwie wielkopolskim. A podczas dzisiejszego krótkiego nagrania odpowiem Państwu na dwa bardzo często zadawane przez Państwa pytania. To znaczy, kiedy należy rozpocząć ochronę fungicydową marchwi oraz na który produkt w pierwszej kolejności postawić. Zatem przełączam kamerę, idziemy w pole, zapraszam do drugiej części.
Zatem, drodzy Państwo, kiedy najlepiej wykonać pierwszy zabieg fungicydowy w ochronie marchwi i innych korzeniowych? Zobaczcie, drodzy Państwo, tutaj mamy fazę początek budowania korzenia, charakterystyczne pękanie gleby. Marchew przechodzi w fazę najbardziej dla siebie intensywnego wzrostu. W tej fazie często używa się sformułowania, że korzeń marchwi jest wielkości ołówka, długopisa. Nać w zależności od odmiany, ale około tych 20 cm wysokości właśnie ma. I to jest najlepszy moment, aby wykonać pierwszy zabieg fungicydowy. Dlaczego? Dlatego, że marchew, tak jak powiedziałem, właśnie przechodzi w fazę najbardziej intensywnego dla siebie wzrostu. Zatem odpowiedź na pierwsze pytanie mamy, a na jaki produkt w takim razie w pierwszej kolejności postawić? To, drodzy Państwo, zależy od tego, w jakim celu uprawiacie marchew. W tym przypadku na tym polu mamy odmianę Allianz, zatem odmiana segmentu marchwi wczesnych, tylko 7 dni późniejsza od królowej wczesnych marchwi, od Laguny. Zatem to jest marchew, która nie jest produkowana do przechowalni w celu przechowywania, tylko prosto z pola trafi na świeży rynek. W takim przypadku skupiamy się przede wszystkim na wysokiej zdrowotności naci. Zatem w głównej mierze myślimy o chorobach takich jak mączniak prawdziwy i alternarioza. W takim przypadku rekomendujemy, proponujemy Państwu w pierwszej kolejności na pierwszy zabieg postawić na fungicyd Dagonis. Dagonis 1 litr na hektar. Jest to rewelacyjne rozwiązanie właśnie na te dwie choroby, alternarioza naci i mączniak prawdziwy. W jednym litrze macie Państwo bardzo dobre rozwiązanie na obie te choroby. A co w przypadku, gdy produkujecie marchew do przechowalni, do przechowywania? W takim przypadku, drodzy Państwo, musimy pamiętać, że należy zwrócić uwagę dodatkowo, oprócz mączniaka prawdziwego i alternariozy, musimy zwrócić uwagę na zgniliznę twardzikową. I właśnie ta faza będzie miała szczególne znaczenie, ponieważ kiedy tej naci mamy około te 15, 20, 20 parę centymetrów, jej nie ma dużo. Mamy swobodny dostęp cieczą roboczą do główki, zatem do miejsca początku infekcji zgnilizny twardzikowej. Kiedy ta nać za 2-3 tygodnie, kiedy jej będzie dużo więcej, trudniej będzie dostać się tutaj opryskiem. Co w przypadku produkcji marchwi na przechowywanie? Otóż w takim przypadku rekomendujemy Państwu wykonać zabieg fungicydem Signum 1 kg na hektar. I w produkcie Signum, podobnie jak w Dagonisie, macie Państwo, jest to rozwiązanie na mączniaka prawdziwego i alternariozę, a dodatkowo zabezpieczy Państwu plantację przed zgnilizną twardzikową. Zatem, gdy produkcja marchwi na świeży rynek, na pierwszy zabieg 1 litr Dagonisa. Gdy produkcja marchwi w celu przechowywania jej, na pierwszy zabieg 1 kg Signum na hektar. Dziękuję, życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnych nagraniach.